Siemanko, siemanko. Ja jestem Listek, a tutaj zombie próbuje mnie uściskać. Nie no, to jest Pingwin Pack 2. Tak sobie zwiedzam kopalnię, zwiedzam, a tu nagle trzech zombiaków. No i myślę, czemu nie, może coś nagram. No i proszę bardzo, drugi odcineczek. Macie, macie. No, także ja sobie zwiedzam tutaj kopalnię. Właśnie szukam złota, ponieważ, nie wiem, o jest! Zobaczcie, Ticket Lion. Tam, po wyjściu z tej takiej, w pierwszym odcinku speluny, byłem sobie poszukać troszkę dyni i jakiegoś jedzonka i ogólnie czegoś. Widzicie, trochę wykopałem tutaj Iron Ore. No i znalazłem Ticket Lion. I potrzebna jest nam sztabka złota. No i mamy już 4 złota. Także sobie zrobimy, słuchajcie, workbench, czy tam crafting table, jak tam wolicie. I Boże, zombiaki, Boże, zombiaki. Piecyczek, piecyczek postawimy i przepalimy sobie to złotko. Kurde, goddammit. Ziomeczku, oddawaj moje złoto. No, przepalimy sobie to i wykopiemy sobie ten węgiel. I zaraz się rozprawimy z tymi zombiaczkami, bo mnie denerwują już, po prostu hałasują, a po prostu nie dają się skupić podczas odcineczka. I ogólnie wiem, że odcinek nie pojawił się jakoś od razu dzień po, lecz jest to spowodowane tym po prostu, że mam problem z komputerem i wybaczcie, jeżeli będą cięcia na przykład co 8 minut, lecz naprawdę mam problemy z taśmą, czy tam pastą termoprzewodzącą i po prostu czasami mi się wyłącza komputer sam, nie wiem dlaczego. No także wybaczcie mi i naprawdę mam wielkie problemy z renderingiem, jak i z nagrywaniem z samych filmów. Jakoś lagów specjalnie nie mam, niby mam 90 FPS-ów, lecz nagrywam w 300, nie wiem dlaczego, framerate, jakieś framerate, coś tam jest zdupcone, no nieważne, nieważne. Nie mam lagów, jest piękna płynność, lecz po prostu no są problemy, że komputer się sam wyłącza i muszę to ogarnąć. Myślę, że chwilowe przerwy no będą, lecz no trzeba to jakoś ogarnąć, trzeba oddać komputer do naprawy i tak dalej, i tak dalej. No dobra, nie nudząc was dalej, trzeba rozprawić się z tymi zombiaczkami. Cyk, garda, szmato. <laughs> I kolejny, ale tu ciemno, goddammit. Ciemno, ciemno, o shit, plecy! Nie, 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 zombie. A, nie, szkielet, co ja mówię, zombie, Boże. Boże. Jep. O, żelazo. Żelazo, żelazo. No, także co?
Potrzebne jest nam złoto. Ja miałem w tym odcinku, właśnie w drugim, pamiętać się właśnie po jakiejś kopalni, słuchajcie. I myślę, że się chwilkę ojejku, bym wpadł. Popałętamy. Cyk, cyk, cyk. Ze skoku. A, zgiń, dobra. W ogóle mamy te budki, mamy budki. Pamiętamy się trochę, tam się przepala to złoto. W sumie to wrócimy się i zostawimy sobie do przepalania to żelazo, żeby wiecie, no chodzić troszkę przynajmniej ubrani, żebyśmy byli ubrani przynajmniej w ten set żelaza, bo tak z samymi buciszkami to nie za bardzo fajnie, bo możemy łatwo zginąć bardzo. O, węgiel. Jeden, ale zawsze spoczko. Myślę, że to złoto już się przepaliło i możemy odebrać w nasze... <laughs> O nie, nasze sztabki. To jest tu? Tutaj, dobrze. Czekajcie, zakryjemy sobie to elegancko. Dobra. Jeszcze tu i tu. Tak, to się przepaliło i to 55 aż żelaza, ale zrobimy sobie drugi piecyk, żeby szybciej się nam to przepaliło wszystko. Nie wiem, czy to ma jakąś różnicę, ale chyba ma. I jeszcze to. Dobra, niech się to przepala. Mamy coś jeszcze do przepalenia, powiedzcie mi, plecaczek sobie zrobimy, myślę, że w kolejnym odcinku. Kostki, kostki, jabłuszka, karotki. Myślę, że wszystko jest ok. Te sztabki i to wszystko sobie tutaj schowamy do ekwipunku. Ten kilof nie jest nam potrzebny, także go sobie tutaj brzydko usuniemy. Cyk. I tak, dobra, zabieramy to. I co? Zrobimy sobie, aha, jeszcze patyczki. Patyczki, słuchajcie, patyczki. Patyczki się bardzo przydadzą. Bardzo, bardzo. Zrobimy jeszcze troszkę od nich. O, jeszcze jedno. No dobra, jeszcze jedno. Namówiliście mnie. <laughs> Dobra, także tak, kilofik jeszcze jeden. No bo wiecie, idziemy w sumie do kopalni. Ten żelazny miecz mamy. No. I tak, odbierzemy to, odbierzemy. I zrobimy sobie klatę. Klatę. No, klata jest. I mamy jeszcze spodnie do zrobienia, czyli spodnie to chyba 7 sztabek, o ile wiem. Czyli już mamy. Dobra. No i tak. W sumie mordki nie będziemy zasłaniać. Mamy kotleta w ręku, jesteśmy super elo mega. No. Możemy sobie stąd wyjść. I to się przepala. Tutaj może zaznaczę sobie waypointa XXX, później go usunę.
Ale tak. Dobra, tu żelazo. Bo mnie jest... What the fuck, co to jest? Co ten szkielet odwala? Zamaniane, że tak powiem. Węgiel się zawsze przyda. Węgiel sobie troszkę wydobędziemy. Bo mamy w sumie mało tego węgla. Znaczy mało, no mamy 50, tam się przepala po 7. Czyli mamy jeszcze 37. Lol. <laughs> No tam, no mieliśmy mniej. Teraz już mamy 42 aż. Tutaj jasno jest, czyli już jest dzień. Tak, jest dzień. Tam nie będziemy wchodzić. Idziemy w tamtą mańkę, że tak powiem. I tutaj coś strzela. Coś ma nasrane w głowie ten szkielecik chyba. What the fuck? What the fuck? Calm down, bitch. Byłeś tu uwięziony? Jeden? A drugi gdzie? A drugi gdzie? O, łuk nam wypadł. Możemy napierniczać. A? Nice. I... Dobra, ej, no co jest? 10? 8? Lepszy niż diamentowy miecz. Ej, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Koleżko, ja chcę tylko zapalić światełko. Dziurga. Czekajcie, weźmiemy sobie to. O, ten łuczek sobie schowamy. I okej. Cyk. Cyk. O, żelazo. Żelazo. Żelazo zawsze spoko. Bardzo bym się ucieszył, gdyby były jakieś diamenty. Get the fuck out, bat. You fucking dickhead. Tutaj nic ciekawego nie ma niestety. Co to jest? To jest po prostu taki blok. Tak, blok. Mamy Dynamic Light, ja go w ogóle nie wykorzystuję. O, węgiel. Węgiel węglem, zawsze. Aha, aha. Spoczko. Spoczko. No. Także od razu was informuję. No wybaczcie, jeżeli nie będą się pojawiać tak często odcinki, bo nie, no będzie to nie po prostu z mojej niechęci, tylko z mojego, przez mój komputer. Nawet teraz możecie słyszeć, jak on troszkę wariuje. Nie wiem dlaczego. Coś się zdupczyło naprawdę z tą pastą termoprzewodzącą. Zaraz po prostu walnę ten komputer. Bo słuchajcie, jest taka sztuczka magiczna. Wy tego może buczenia nie będziecie słyszeć po odszumieniu, lecz ja naprawdę wariuję już to mnie kurde rozwala po prostu wewnątrz mnie.
Naprawdę jak walnę ten komputer, tak puknę lekko, nie? W bok, słuchajcie. <laughs> No to on ucicha. On po prostu cichnie. Cichnie, Boże, nowe słowo. Cichnie, no po prostu cichnie, no, no, no. Dobra, wiecie co? Mamy mnóstwo żelaza, no mnóstwo, 39 plus to, ten set nasz. Myślę, że możemy stąd spadać. Mamy żelazo, złoto, żelazo, Boże, co ja mówię? Aha, ty, poczekajcie. Jeszcze przepalimy sobie to, żeby nie było. Żeby nie było. I zjemy sobie steaka. Yeah. I tam, gdzie jest ciemno, wyruszymy. Kurde, myszka mi się odłączyła. God damn it, a podłącz się szybko, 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 szybko. Dobrze, dziękuję. Dziękuję. Tam nie byliśmy. Tam nie byliśmy. O, tu jest żelazo. Tu nie byliśmy. Sobie oświetlimy. Aha, tu nic nie ma ciekawego, tu jest tylko żelazo. No spoko. Żelazo można wydobyć. Ma diamenty chcę, ale to jest w sumie 49 poziom. I tutaj diamenty się nie znajdą, niestety. No ale cóż. Tu jest węgiel, jeszcze jeden aż. Tutaj jest jakieś zejście. Tu już chyba byliśmy. No. Ale no można zejść. O shit, tu jakiś... To jest kanion. Nawet nie wiedziałem, że to jest kanion, goddammit. No dobra. Czekajcie, aha, tu jeszcze raz. Tu się schował. No kurde, myszka. Myszko, no proszę. Ładnie. Bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Widzicie? Jak się ładnie poprosi, to się podłączy, włączy, podłączy, włączy, podłączy, nie wiem. Włączy. <laughs> Włączy, włączy. Aha, i wybaczcie za mój głos, lecz no, wiecie, alergia i te sprawy. No cóż, nic z tym nie zrobię, chociażbym chciał bardzo. Nienawidzę mojej alergii. Jest to przesrany klimat. Pozdrawiam alergików. Hech. No cóż. Poczekajcie, no, ja chcę zrobić takie... O. No, dobra. Są prowizoryczne. Proszę, myszko. Proszę. A nie! Gdzie? Zuf. Uff. Ach. Można się zlęknąć tej gry. Kurde, no myszka. Ziomeczku, ziomeczku, ziomeczku. Dziękuję. Dziękuję. No. Żelazo. Kurde, już żygam tym żelazem, naprawdę. Idziemy do tego Lion Kinga. I wejdziemy tam. I myślę, słuchajcie, że kolejny odcinek zaczniemy w właśnie Dimension Lion Kinga.
Tak jest. Co jak co, dostałem parę, słuchajcie, fanartów, które pokażę w kolejnym odcinku. Dlaczego? Ponieważ nie przygotowałem się na ten odcinek zbytnio i bym chciał właśnie powiedzieć, który widz podesłał to. Myślę, że na następny... O, ogórek. Myślę, że na następny odcinek się bardziej przygotuję. Tak, przygotuję. Wypowiem niki bądź nazwy tych po prostu tych graczy. I słyszę Endermana. I no i wrzucę te fanarty. Także spoczko. Prawda? Żelazo, węgiel. Chcę diamenty. Są? Tu w sumie jest całkiem, całkiem spoko. Dobra. Ty nie żyjesz. Słyszę pajojajonki. Lapis dla żuli. Kurde. Dobra. O kurde. Redstone, redstone, redstone. Lapisz. To się lampisz. Dobra, przeskoczyliśmy elegancko. MLG po prostu. Coś tu jest? Nie, nie ma. Nawet się skuliłem, kurde. Boże, co ja odwalam. Dobra, nie, tu nic nie ma, tu jest tylko woda, żelazo, żelaza. Nie będziemy po żelazo, wiecie. Aha. Aha. Spoczko. No, można zabić tego pana. Aha. Dobra. To chillaucik. To chillaucik. Albo nie! Zgiń w płomieniach. 14 poziom mamy, widzę. Ja widzę. Ja widzę. Ekstra, co? <laughs> Mam ajsy, słuchajcie, mam ajsy. Dobra. Ja mogę troszkę przymulać, jak możecie słyszeć. Jest to właśnie spowodowane tym, że mam tą alergię i strasznie jestem zmęczony od tego kichania. Nie, nie wiecie. Myślę, że mnie zrozumiecie, bo mieliście na pewno tak, ja się założę, słuchajcie, że taki, nie wiem, tacy byliście przymuleni, że tak powiem, tacy zmęczeni tym kichaniem, tak Dziwnie to nie można tego opisać, bo to nie jest zbyt łatwe do opisania. Lecz myślę, że po prostu alergicy mnie zrozumieją. I to jest spowodowane tym właśnie tą alergią. No ale musiałem coś dla was nagrać. Jakoś dziwnie po prostu ten film mi się teraz nie wyłącza. Fajnie. Cieszę się bardzo. No. 40 metrów w górę musimy iść. Dobra. To idziemy 40 metrów w górę. Okej. Ja tutaj wchodzę. Przebijemy się. Przebijemy się tutaj. Fajno. No. Prawie. Prawie, ale o, jesteśmy. Idziemy odebrać nasze żelazo. 7 sztuk żelaza. I tak, i w sumie śmigamy do Lion Kinga, lecz zabijemy jeszcze tego zombiego, szkieleta. No, fajnie było, jakby jeszcze Pingwin, wiecie co, oprócz Minions mod wgrał, bo bardzo lubię Minions mod. Mob Dismemberment. To jest rozczłonkowanie, czy tam, jak to nazwać, mobów. I fajnie by się tak rozlatywały, że tak powiem. Po prostu rozczłonkowywałyby się. O nie, nie, no po prostu, no ja dostanę zawału w tym odcinku. No, o, widzicie? Widzicie? Ile mobków? Mobków, nobków? Dobra. No, hardcore. Będzie level. Zostaw, nie, nie wybuchaj, proszę, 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 proszę. Ile, ile, i... Mhm. Matka was więcej nie miała? Chyba nie. Chyba nie miała. <laughs> Chyba nie miała. Dobra, zjemy. I biegniemy dalej. Dobra, trzeba biegnąć. I ja wiem, że w środku jest schowana skrzyneczka, o której mało osób wie. Chociaż no, jak się patrzy uważnie, to wie. Patrzcie, wejdę najpierw i. Co tu jest? Jest Ticket Lion Suite, czyli no garnitur. I Gold Nugget. I coal. I papier. Okej. No okej. Dobra. Słuchajcie. Zrobimy taki myk, że położymy się tu. Czemu tu jest dziura? What? What? Dobra, nieważne, never mind. Położymy się tu. Będzie dzień, te potwory zaczną ginąć, a zresztą będziemy mieli tak jakby pół spawna, no tak, już zniszczyłem łóżko, także spoczko. Dobra, gin. Wow, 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 easy, easy, easy. Easy. 19 poziom prawie. No dobra, jeszcze ty zginiesz. I ty. No. I dobra. I on co potrzebuje? On potrzebował kiedyś Gold Nugget, a teraz potrzebuje sztabki. A sztabki. Żydek patrzy.
Thank you, use this ticket to open the portal in the room behind me. I co, gdzie? Gdzie jest mój bilet? Czekajcie, usunę to. No. No co ty, ziomeczku? Nie dałeś mi biletu. O, chciałeś mnie okłamać. Ty, mordeczko, a mogę cię zabić, czy... Nie, no dobra, zostawię cię. Także co? Tam, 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 tam. Patrz. Yeah, boy. Dobra, to słuchajcie. Wbijamy tutaj i co? I kończymy odcineczek, a w kolejnym odcineczku, no czyli trzecim, zaczniemy przygodę z Lion Kingiem. W Pingwin Packu oczywiście. Także co? Wbijamy i zobaczymy, co nam się najpierw wygeneruje. Gdzie się wygenerujemy, że tak powiem. Download terrain. No, achievementa dostaliśmy. I co? I jesteśmy na płaskowyżu, takim bardzo... Aha, dobra. Book of Quest. Także mamy quest, mamy jakiś obelisk, czy jakby tamkolwiek to nazwać. I co? Położę tutaj mój klocek dirta. I słuchajcie, na tym klocku dirta skończymy odcineczek i kolejny odcineczek zaczniemy przy teleporcie i udamy się do Rafikiego czy do jakiegoś ziomeczka, by wykonać pierwsze zadanie na Pingwin Packu no, klawisze trwałe. Lion Kingu. Także see you later, ziomeczki. Do następnego. Buja.